Hejka, to ja znowu wasz Busiaczek MSP. No dobra, dzisiaj chciałam wam pokazać tak Little Test. Znalazłam takiego arta, naprawdę. Nie wiem, o co chodzi, ale coś chyba wiem, co się zdarzy 3 marca. No dobra, zaczynajmy. Okej, to już wchodzimy w tego artbooka. Piszemy takie coś. Okej. Idziemy do strony 7. Ty. Ty. Pusia. No. Tu jeden jest taki prawdziwy, że tak powiem. Lecimy do strony 7. Okay. Jest. To jest to. Strona 7. Są dwa komentarze, ja jeden dam, jeden taka dziewczyna. Boję się, że mnie teraz skakuje, ale no cóż. Mogę szybko usunąć tylko koma. Bo się boję. Tak. Usuń się. Okej. Napisałam, nagrywam. Okej, Little Test. Och, pewnie myślisz kolejne. Próbuję udawać. Myślisz się, słyszałeś, co się stało na niemieckim LSP. Powiem, że przyjaźniłam się do tego. Przyczyniłam się do tego. To co to jest ostrzeżeniem przed atakiem. Atakiem? Ja. Więc jeśli myślicie, że nie ma, to powiem tylko tyle, z każdego państwa jest jakiś, ja jestem z Polski. Może słyszałeś o samotnej. Słyszałam.
Cała historia o niej to wielka bzdura. Samotna Weronika ma nie wiem ile lat i nawet nie urodziła córki, więc jestem tu po to, aby powiedzieć wam, że dnia 9, ja myślałam, że 8, ale przepraszam, 9 maja 2017 roku serwer MSP zostanie zawirusowany przez, nie wiem, co jest napisane, dlaczego? Może słyszeliście o powrocie w 2017. Nie, to powiem wam, że przyczynili się do wbicia jednego z Movistar. Chyba każdy wie, o kogo chodzi, szczególnie wy, papa. 9 maj. Wracam, cieszycie się. Ja tak. Ja chyba wiem, o kogo chodzi. Ty, nie ma Pixie. Chodzi o Pixi Star pewnie. Nie ma jej w ogóle. Ona jest gdzieś w chatroom. Bo gdy nie ma Pixi Star tutaj, to znaczy jest w chatroomie. Chyba w tam, gdy ona jest w chatroomie, gdy jej tu nie ma, to ona jest w chatroomie. Nie wolno już do niego wejść. Nie wolno wejść do tego chatroomu, gdzie ona jest. Ona odpisuje w niektórych chatroomach. Okropne. Najczęściej ona jest w kawiarni. Zobaczymy. Okej. Można. Nie ma jej. Uh-oh. Okej, idę. No dobra. Ten odcinek nagrałam po to, żeby wam pokazać to. Żeby się wszyscy dowiedzieli o tym. Może większość z was wie, może większość nie. To było takie ten, żeby wam pokazać. I zapraszam do następnego filmu, który pojawi się już dzisiaj pod tytułem Jak poznałam Mimi. Mimi nawet się nie przywitała przez cały odcinek. Masakra. Tylko stoi i się patrzy. Niech Mimi się przywita. Mimi przywita się. Hejka! Dobra. Mimi się przywitała. I tak. Teraz nie wiem, co mam robić, ale chyba już kończymy ten odcinek. No dobra, to pa, pa!